Nagrać tego w całości. Ale zobaczcie chociaż część tego, co tutaj się stało. Nie możemy tak dłużej tutaj czekać. Stoimy tutaj już dzień. Dobra. O nie, białak! Białek! To jest ten białok! O, o. Zielony Steve i zły Steve. O nie, rozjaśnij do białości aż! Myśleliście, że mnie nie ma? O nie, jeszcze jest on. Nie. Nie, białak. Idź stąd. Białek, idź stąd. Nie wydaje mi się, żebyś mnie kolejny raz pokonał. Te, łe tam. Nie pokonasz mnie tak łatwo. Nie! A, palę się! A! Jej, pokonałem go! Okej. Ja to tutaj strzeliłam. O nie! A co jest? A! Co? On tam jest! Okej, okej, pokonany. Musi być jeszcze gdzieś zły Steve, bo to on powoduje te zabielenie. Jest, jest tu gdzieś, jest tu gdzieś. Wydaje mi się. Jest tu. Jest tu gdzieś. Ja nie mogę. Nie trafiło się. Ale tym już tak. I ty. Jej. Jednak udało mi się uchwycić wszystko tak naprawdę. Gdzie oni zniknęli? Tu się podzieli. Atakujemy ich! Idziemy po tej lawie. Wiem, to trochę dziwne, ale tak, oni chodzą po lawie. Atakujemy! Atak! Ty, ty, ty.
Niestety musimy już naprawdę kończyć ten film. No już trzy minuty. Ale mam nadzieję, że Wam się podobał i że musicie zostawić łapkę do góry, bo ja nad tym spędziłem no co najmniej dziesięć minut. Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Zostawcie łapkę do góry i subskrypcję. Teraz. Już. Bo to jest fajna